Co to, ciężarówka?
Tak, to taki większy samochód.
Tak, aż o 35 ton większy. Jedziemy tak samo, tylko ja ważę 35 ton więcej.
Dobrze, że to tylko piłka. Nie ryzykuj. Pamiętaj, że ciężarówka ma o wiele dłuższą drogę hamowania.
Widzieliście pierwszy pas, a co z drugim? Wystarczy tylko chwila nieuwagi.
Nikogo nie widzę, ale czy na pewno nikogo nie ma?
Ten kierowca nie miał szans zauważyć tego samochodu, tych uczestników ruchu drogowego, a w szczególności tego pieszego.
Nowoczesne systemy wspierają kierowców, ale nie wszystkie ciężarówki są wyposażone w tego typu rozwiązania jak ta.
Pytanie brzmi, czy jeżeli ty widzisz kierowcę, to czy kierowca widzi ciebie? Daj się zauważyć, nim będzie za późno.